Walka się rozpoczęła, czas również ruszył. E, w początek tej walki no, e, wydawało się, że będzie dość e, spokojny, ale Benek tutaj zdecydowanie e, próbuje od razu punktować i tą przewagą punktową swoją e, w jakiś sposób tą walkę zdominować, ale fantastyczna, e, fantastyczna praca tarczą Piotra. Tutaj gdzieś była próba krzyku, ale o, tutaj piękne trafienie, e, ciosy niemalże zapaśnicze. Mimo tego, że Piotrek przycisnął swojego przeciwnika do szranek, to jednak e, temu udało się odepchnąć Piotra. I póki co widzimy tutaj pokaz, naprawdę świetny pokaz, fantastyczną pracę defensywną obu zawodników, ale w tym momencie walka przyspiesza. E, są ciosy w nogi, te ciosy jest najtrudniej obronić, dlatego właśnie one są najprostsze do zadania. I uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stój!
Tarcza. Potrzebuję jakiejś tarczy.
Stop.
Tarcza.
Minuta walki w takiej zbroi jest naprawdę niezwykle trudnym wyzwaniem, dlatego też możemy liczyć się z tym, że kombatanci będą zmęczeni, ale tutaj tego absolutnie nie widać. Znakomite, bardzo mocne, bardzo dobrze osadzone ciosy. Co ciekawe, wszystkie ciosy są w odpowiednim dystansie. Obaj zawodnicy próbują też trafień na głowę, które są zdecydowanie najtrudniejsze. Piękny pokaz szermierki na, na samym mieczy bez lat. Piotrek dominuje pole walki, próbuje spychać Benka gdzieś w narożniki, gdzieś na bandy. Benek próbuje się tam bronić. I uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stój. Wielkie brawa dla zawodników. Szczególnie ta druga runda była nie... Bernard Kuta.